Czy dzisiejszą młodzież, czy łatwo jest ją rozproszyć? Dużo się mówi przecież o social mediach w kontekście tego, że młodzież jest coraz bardziej rozproszona.
Mhm.
Czy to właśnie widać też na zajęciach?
No niestety.
Czyli TikTok potrafi wygrać z gitarą.
No ja zawsze proszę chociaż o ściszenie tego telefonu, bo jednak jest to, no jest ten ekran i coś się wyświetla i jednak rozprasza, nie? Niby nasze zajęcia, godzina lekcyjna trwa czterdzieści pięć minut, ale trzeba się przez te czterdzieści pięć minut jednak troszkę skupić i są rozproszeni. Są rozproszeni, jak przychodzą niektórzy no, po ilości zajęć w ciągu dnia, no bo każdy ma gdzieś inne swoje tam sprawy jeszcze. Natomiast widzę, że jak się przysiedzi z uczniem, jakimkolwiek i się siedzi, tak jak ja tutaj i, i jest uczeń obok mnie i jednak się czuje obecność nauczyciela, to jest też inaczej, nie? Że się potra- potrafi jednak na przynajmniej tam dziesięć minut tam bez niczego nie spojrzeć nawet w sufit, tylko zrobić swoje, nie?
Czyli dziesięć minut to już jest dobry wynik.
No, potem jest troszkę, już dochodzi jakieś tam, bo to zmęczenie, a to się siedzi w jakiejś jednej pozycji i tak dalej, nie?